Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. I obiecałem Wam, że będzie więcej filmów, więc postaram się to e, słowa dotrzymać i będzie więcej filmów z realizacji. Nie będę robił jakichś tam pierdół, e, jakichś tam porównań, jakichś narzędzi, czy jakiejś tam kurde sztucznej pracy. E, to się mija z celem. Po prostu będę więcej e, pokazywał e, wideo z roboty. E, uzgodniłem z jednym z moich pracowników, który mi powiedział, że jak wejdzie w kadr gdzieś, to nie będzie tragedii, także, e, bo po prostu samemu nie da się materiału ciąć czy coś tam, także e, jeden z moich panów wyraził zgodę, że może ze mną robić i jak wejdzie w kadr, to będzie ok. E, no dobra i to także zaczynamy robotę nie za dużą, dwie szafy biblioteczne po dwóch stronach kominka. Niestety nie są jednakowe, dlatego na, na wszystko trzeba brać oddzielny wymiar. Będą to szafy z soft closing, czyli z tymi z wolno zamykającymi się zawiasami, ale ponieważ muszą być światła, więc musi być konstrukcja ramkowa, czyli face frame, czego ja no nie bardzo lubię, wolę ten europejski bez tych ramek system, no ale to nie jest tragedia, da się radę zrobić. Także jutro zaczniemy ciąć materiał i będziemy coś dalej kręcić. No i co, na dzisiaj to tyle. No, przecież nie będę Wam pokazywał materiału, który stoi tam na, na wózkach, no bo to się mija z celem. Także zobaczymy, co będzie, co się da nakręcić jutro. Off.
Good?
How many is there?
Widać, jak na, właśnie nafrezowaliśmy pod plecy. Plecy będą trzynaście milimetrów. Jedna druga cala trochę ponad, czyli to będzie trzynaście milimetrów. I frezujemy to wszystko właśnie na, na frezarce, żeby się nie mordować ręcznie ani na pile. Po prostu frez calowy i, i pojechał. Teraz trzeba... Widzieliście pewnie, jak zatrzymywał się materiał, dlatego że pociąg na tym polakierowanym materiale trochę nie bardzo pracuje. Front jest popisany, co ma być, z czego. Teraz trzeba na, nawiercić dziury pod półki.
Pretty nice. Cross is cross, okay. Pretty nice. Cross is cross.
So nice. Tu widać już są plecy nacięte, powiercone. Poznaczone strony były powiercone, są pod kołki. E, przygotowane są małe blaty do sklejenia. Tu są przygotowane elementy na półki e, i w którym odcinku mówiłem właśnie, jak wzmocnić półki, żeby były, e, no żeby były mocne, żeby się nie wyginały, więc będą z trzech elementów. Tu właśnie widzi, widzimy, że będzie jedna czwarta materiał, potem będzie pół cala materiał i na wierzchu będzie jedna czwarta materiał. To jest wszystko ucięte z tak zwany oversize, czyli to jest z naddatkiem i potem jeszcze raz to, jeszcze raz to będzie cięte na wymiar. Owiercone jest pod kołki, pod półki. To są standardowe trzydzieści dwa milimetry system na pięć milimetrów dyble. Od strony, gdzie to ma być, gdzie widoczny będzie boczek, jest na kołki. Od drugiej strony, gdzie jest niewidoczny, będzie po prostu skręcony na śruby i, i już. Od dołu tu Wam pokażę, jest właśnie wyfrezowane na, na plecy. Plecy trzymają całą szafę i Potem ramka z przodu będzie, dlatego nie będzie to oklejane. No i pokażę Wam dalej coś jeszcze. Także widzieliście, kolejny dzień minął, widzieliście, jak cięliśmy materiał, cięliśmy sklejkę. E, owiercałem te pięciomilimetrowe e, otwory pod dyble, pod półki, żeby były adjustable, znaczy, żeby były e, no, regulowane, o, regulowane, tak to będzie chyba. I no bez tego tutaj po prostu to nie przechodzi, muszą być regulowane. Robi się to, mam maszynę, widzieliście, na system trzydzieści dwa milimetry, pięć milimetrów wierci otwory pod te dyble. Natomiast jak nieraz potrzeba pod szersze, grubsze półki, to idą wiertła jedna czwarta cala, czyli to jest jakieś sześć i pół, może siedem milimetrów. E, takie grube dyble. E, co jeszcze? Jak w życiu zawsze bywa, e, widzieliście, pokazałem, jak ładnie wam, jak ładnie wszystko e, tu jest właśnie e, owiercone i jak e, już pod kołki, pod, pod, e, pod te dyble. E, płyta lakierowana użyta, bo w środku miało być e, naturalny kolor e, drewna, e, klonu. Jak widzieliście, widać było, że no, piękny materiał, piękny, pięknie polakierowany. Klient zmienił zdanie, ma być białe w środku. Ból w, <clears throat> nie powiem w czym. No ale dobrze, że to on teraz zdecydował, znaczy to on nie on zdecydował, on to jemu to lata, ona to zdecydowała i dobrze, że teraz jak to jest wszystko w częściach, to po prostu e, puścimy na szlifierkę taśmowo i potem ręcznie trochę się to zeskafuje, żeby e, primer się przy, przyjął. I no problem jest taki, że będziemy musieli to złożyć, potem rozebrać, wykończyć i jeszcze raz złożyć, bo malowania szaf w całości nienawidzę i to wychodzi zawsze tak sobie. Także na dzisiaj to tyle. Jak się podobało, dajcie lajka i niech moc będzie z Wami. Miłego dnia.